Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do
Witam was bardzo serdecznie, to ja Sorniii, to kolejny odcinek Minecrafta. Dzisiaj będziemy robić sypialnię, tak jak mówiłem. I jak zauważyliście, w poprzednim odcinku się kołysała kamera. Nie wiem dlaczego, czym to było nieważne, co to zrobiło. Ale to myślę, że była chyba wina YouTube, bo gdy ja przeglądałem to na swoim komputerze, tak się nie działo. Więc nie wiem, ale tak. Dzisiaj zrobimy sypialnię, już tam pewnie widzieliście coś. Tak. I tak, zmieniłeś, jest trochę zmian. Jak widzicie, wyrównałem tutaj ten. No, żeby to jakoś wyglądało. Oj, dżunglę. Tu był taki latający klocek, taki wkurzający. O. Widzicie, tu już widzicie coś? To tam będzie nasza sypialnia. To sobie przygotowałem. Tak, tu będzie wejście, sobie też zrobiłem. I tu będzie nasza sypialnia. Wszystko tu zrobię. Ja sobie przygotowałem tylko to. Szedłem na piasek, troszkę piasku żeśmy mieli w naszym ekwipunku. A więc do budowy. Nie wiem, czy będę robił cięcia, bo tu jeszcze wyrównałem, tak. Tu z tych drzew, co tu były, i z tego dirta nazbierało mi się, no zresztą pokażę wam, ile drzewa mam. Magazyn tu. Ale troszkę przycina. Nie ta półka. Patrzcie. To, to i oj. I to, i to, bo miałem tylko jedno drewno. Reszta tu była. I coś tu. A, i właśnie dodałem jeszcze tutaj trzy skrzynki brakujące. Kurczę. Przyciszę sobie. I ustawienia. Myślę, że tak. No. A więc bierzemy się do roboty, nie? A, i jeszcze nie wiem, jaki będzie sufit, więc chyba w tym odcinku jeszcze będzie taki dirtowy. To tu usunę.
Mam gdzieś clearstone. No. O, dodałem sobie piece, żeby się szkło szybciej przypaliło. A i zaraz wam jeszcze coś pokażę. Chwilka. Co ja chciałem? A, to. Dobra. Hop. Oj. Cyk. Tyk. I tak. No to się wszystko już zrobi później. Która jest godzina? A. O, i tu powiększyłem tą dziurę. Ale nie do samego końca, bo o, złoto tam jest, bo zabrakło mi kilof mi się skończył po prostu. No i musiałem powędrować do tego. No wysoko. Idzie się zabić. Nie wiem, czy skakać, nie skaczę. Dobra. A więc tak, co nam jest potrzebne? Szkło. O, tyle żelaza znalazłem. Tak, szkło nam jest potrzebne. Mam jedno szkło. Drugie szkło. A, no, szkło. Czy szyba? Co jest? Tak mało tam było. I mam pomysł. Oj. No nie. Odlaguje się? Czy już raczej nie? Tak, już jestem. Był jakiś crash, mi pisało Minecraft Memory, coś tam. W ogóle nie chciałem się tego czytać, więc wyłączyłem. Na szczęście mi się to zapisało, bo raz miałem taki właśnie sam crash, tylko mi się nic nie zapisało. Miałem tyle pobudowane i sobie nie zapisałem i musiałem wszystko od nowa pisać. Tu to... A, tu będzie dobra. Co ja chciałem zrobić? Kurczę, no. Pół godziny się z tym bawiłem. A, szybami to wypełnić. Tu będę tak miał, żeby widzieć ładnie. I tak, tu będzie wyjście na balkon. No, zrobimy z tego balkon. Cyk, cyk, tak. I będą ładne widoki, tak myślę. <gasps> Oj, oj, oj. Raz, dwa. No. Ale jest problem. Dobra, nieważne.
To zrobimy sobie tak, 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 tak. Kurczę, ale jestem nieogarnięty. Dobra. Myślę, że tu, tu. No co jest? Minecraft. Co się z tobą dzieje? I tu. O, i tu będzie takie sobie fajne wejście. Ale jakoś się robiło te klocki takie. Co to jest? Piasek? Piaskowiec, jeszcze jakiś jeden. O, to może go wykorzystamy. A, to jest ten taki. Nie pamiętam, jak się robiło ten piaskowiec z tą mordką creepera. No co jest w Minecrafcie się z tą dzieje? Muszę w ogóle sprawdzić FPS-y. No, są takie jak są. I znowu zapomniałem, aha. Tu jakoś to. Tak. Bo tu będzie łóżko stało na pewno. Nie chcę wszystkiego robić z tego piaskowca. I weźmiemy sobie drewienko. O, mamy jeszcze właśnie. To wykorzystamy. Wziąłem? Wziąłem. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Dzisiaj mam specyficzny. No coś jest nie tak z tym Minecraftem dzisiaj, no. Popatrz go. Jest achievement, bo na nowo instalowałem Minecrafta. Co my tu jeszcze chcemy zrobić? Tu sobie będzie łóżeczko stało. To zmienimy, ale nie, tego nie możemy zmienić. Albo co ja robię? Aj. Tak i tak i zobaczymy. Tu fajnie wygląda. I tu zrobimy, że tu chyba drzwi nie będę dawał. Już się noc robi. Zaraz się pójdziemy przespać. Ale łóżko już zabiorę do góry. Tu trzeba jeszcze tą klatkę schodową oświetlić. Szybko łóżko. O, jedna pochodnia mam.
No, jedna pochodnia oświetliła całe pomieszczenie, jest dobrze. Wow. Ale mnie zetło. I mamy bardzo, bardzo dużo szkła. Co ja chciałem zrobić? Tak, zrobimy, posegregujemy to na chwilę. Nie, gdzie to? Dirt tu. To, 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 tu. Tu, a to się narzędzia się przydają. Tego drzewa mam dużo. Ale weźmiemy sobie tylko połowę. I trzeba iść do craftingu. I zrobić te sobie półpłytki. <gasps> Ojeju! Na co nam tyle tego będzie? Chciałem tylko tak zrobić tu. No niestety. Tutaj sąsiad kosi trawę, więc nie wiem, czy go będzie słychać. Niestety. Nic mu nie powiem, żeby nie kosił, jak trawa jest wysoka u niego. Ale dobra. Zrobimy sobie, damy płotek i będzie. Ale jak zanim tu, albo chwilę, bo pająk może mi spaść z góry. Robimy tak. <laughs> Nie wiem, po co to daje. Co jest, idź dalej. Aj, dobra. Myślałem dziś rano, czy by się nie przenieść gdzieś indziej, <laughs> ale jak już tu tyle budujemy, to chyba co zostanie. Myślałem o czymś bardziej epickim, ale jak jest to, to niech jest to. My sufitu nie mamy. Popatrz, popatrz. Aha. Drzewa. Tum, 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 tum. Dobra. Pozbierajmy ten syf. I dach zrobimy ten. Aha.
Tu, tu, tu. To musimy iść. A jest. <laughs> Albo, dobra, nieważne. Tum, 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 tum. Potargałeś czterej pancerni i pies. La, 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 la. Bardzo fajny film. W tym filmie gra mój sąsiad. Nie wiem, czy ktoś wie. Na pewno znajomi moi wiedzą. No, wskakuj. No stoisz na łóżku, a tu nic. O. Łopata, łopata. Siekiera, motyka, bum, cyk, cyk. Marian Paździoch, stary pryk. Da się tak zrobić? No fuck you. Żal. pl.com/małpa?!2jp. JP na 100%. Czemu są takie brzydkie? No jakie fu. Weźcie mi to usuńcie. To się całe zniszczy. Wiedziałem. Tak. No tu już trzeba zrobić tak, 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 tak. Szczerze, nie miałem nigdy. Chociaż taki dach. <laughs> Taki dach w ogóle mi się nie podoba. Znaczy sufit. Czemu on jest taki czarny? No, Mojang się nie popisał tym. Ale ja temu dam radę. Tu dałem białe drzewo, dlatego żebym wiedział, że to jest sypialnia. No jaki bezsens. To będziemy mieć czarny sufit. Ale do sypialni nie podoba mi się to w ogóle. A co jakbym... No, mam dużo półpłytek.
Deszcze niespokojne. No, już to jest lepsze. Nawet mi się to podoba. Nie jest ani złe. Płotki miałem wziąć. Kurde. Nie wiem, ja już bym powinien kończyć filmik, bo filmik będzie trwał już około... Nawet nie chcę strzelać, nie wiem, długo będzie już trwał. I zrobimy tam płotki i zakończymy filmik na nowym tle. Hop, siup. Moby i tak się tu dostaną i tak, bo są bardzo spłytne. Tak. O tak. O tak. Yeah. Tak ma być. Zrobimy tak tu. No. A więc mógłbym sobie zrobić już nowy miecz. A więc komentujcie, łapkujcie. Nie zmuszam was do łapkowania, tak jak to niektórzy robią. Komentujcie, łapkujcie, jak wam się film podobał. Subskrybuj mój kanał, ja cię nie zmuszam. Jak ci się podobało, to zasubskrybuj i już. Więc, a jeszcze fajna muzyczka na koniec. Dum, dum. Właśnie, miałem nowego moda wgrać, ale coś się zepsuło. Miałem wgrać moda Boombox. Bardzo fajny mod, jak tak patrzyłem. Ale coś się zepsuło, nie wiem, dlaczego nie chce działać u mnie na komputerze. Więc prowizoryczna sypialnia jest. Jest. Więc to by było wszystko. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Pa, pa, no i cześć.
How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.